Witajcie. Dzisiaj będzie krótka opowieść, mam nadzieję, o nowym koronawirusie. <laughs> O nowym koronawirusie, którego bardzo ciekawą i powszechnie od lat już stosowaną metodą w badaniach, co tam siedzi, co tam piszczy w trawie, co tam siedzi w wodzie oceanicznej, jakie to tam mianowicie mikroorganizmy są tu bądź ówdzie, także w nietopezich tkankach i odchodach, czyli metagenomiką. Wykryto, trudne słowo, nie? Metagenomika, jakby genomika już nie była trudna wystarczająco. Wykryto kolejnego koronawirusa w Chinach w kopie sekwencji <laughs> bardziej niż mamy go w próbówce. Więc w tej kopie sekwencji, ale tak się to robi. W tej kopie sekwencji znaleziono sekwencję, która pokazuje raz jeszcze, aczkolwiek to też jest chyba trochę ważne dla nas wszystkich, abyśmy nie popadali w absurd teorii spiskowych, że natura sobie doskonale radzi z robieniem bardzo przedziwnych wirusów. Trochę zacznijmy od końca i podsumujemy rzeczywistość najpierw, żeby nam się potem łatwiej opadało. Więc de facto mamy następującą sytuację. Pomijając opowieści dziwnej treści profesora Montagnier o kawałku wirusa HIV w wirusie SARS-CoV-2 wynikłych z nonsensownej i nieopublikowanej, bo wadliwie przeprowadzonej bioinformatycznie pracy hinduskich bioinformatyków, którzy tam znaleźli, pamiętacie, jest taka sytuacja, że mamy białko spike i mamy domenę pierwszą, drugą wiążącą tego białka. Tak naprawdę między tą pierwszą domeną a drugą jest taka pętelka dodatkowa i tam jest miejsce cięcia. Ono może być miejscem cięcia aktywującego. Ja w odcinku, teraz sobie przypomnę, bodajże, zaraz Wam powiem, bodajże 41, tak. W 41 odcinku opowiadałam Wam o furynach i o tym, że tam właśnie ta pętelka jest o tyle interesująca, nie dlatego, że tam ewentualnie pochodzi z HIV, ponieważ bardzo wiele organizmów ma takie sekwencje, jak ta kilkuaminokwasowa sekwencja znaleziona, której nie ma w SARS-CoV-1, której nie ma w tym nietopezim wirusie najbardziej jak dotąd, który był podobny do SARS-CoV-2, a który się nazywa, zaraz Wam to wszystko powiem, RaTG13, czyli do tej pory mieliśmy tego RaTG13, on tej pętelki, tej dodatkowej sekwencji w RNA, a to znaczy dodatkowych kilku aminokwasów w białku spike nie miał między domeną S1 a S2.
I ten wirus z łuskowca, który też znaleziono, który z kolei w domenie białka Spike wiążącej AC2, czyli wiążącej nasz receptor, też był bardzo podobny, a z kolei właśnie pozostałe jakieś sekwencje DNA, sekwencje RNA swojego miał bardzo inne. Koronawirus miał RNA. Genom. Więc mamy tak, mamy tego nietopeziego wirusa RaTG13, bardzo podobny do SARS-CoV-2, ale nie ma pętelki. I miejsce wiązania AC2 zupełnie inne, więc on nie jest wirusem, który wszedł do ludzi. Inny wirus o bardzo podobnej sekwencji wszedł. Czyli mamy pierwszy krok tej ewolucji wirusa. Potem mamy te wirusy z łuskowców, pengolinami zwanych, które mają już tą sekwencję wiązania AC w spike bardzo podobną do tej, którą ma SARS-CoV-2, ale ta reszta jakoś nie kima, czyli taka hybryda musiałaby być, czyli w łuskowcu musiałby zaistnieć i wirus nietopezi, i wirus łuskowca i jakoś się tam przekrzyżować. A teraz mamy trzeci wirus, który się nazywa, znaczy mamy jego sekwencję genomu, RMYN02. On się wziął z badań metagenomicznych i zaraz powiem, o co chodzi. Zresztą ten pierwszy nietopezi też się stamtąd wziął i ten pangolinowy też się z takich badań wziął. Nie, że ktoś tam pipetką wirusa wziął i ma go w zamrażarce. To sobie trochę też nie wyobrażamy i o tym też wcześniej nie opowiadałam. Tak to się robi. I dzisiaj ten wirus znaleziony przez Chińczyków, znaczy ta sekwencja znaleziona przez Chińczyków wirusowego RNA pokazuje, że ta wydawałoby się, znaczy badacze to wiedzieli, że to jest możliwe, natomiast laicy nie wiedzieli i na tym się te teorie spiskowe opierały, że no takie punktowe mutacje to sobie każdy wirus może mieć, no bo wiadomo, że tam myli się ten enzym, który amplifikuje to RNA, ale takie dodatkowe kawałki to skąd, nie? No przecież polimeraza nie dobuduje bez matrycy. Czyli mamy matrycowy RNA i polimeraza dobudowuje na tej matrycy, więc taka dodatkowa wstawka, no skąd ona się mianowicie ma wziąć? Uwaga, to jest bardzo istotne pytanie. Ono zahacza o bardzo wiele biologicznych zjawisk. Więc po pierwsze, metagenomika. I odpowiedź na to pytanie jest bardzo ważna, ponieważ no właśnie ona pokazuje, że natura umie lepiej zrobić i doskonale rzeczy, które wszyscy myślą, że to ci naukowcy z pipetami to są mądrzejsi niż matka ewolucja. No nie są, no. <laughs> Uczą się od niej na razie wyłącznie. Tak jak Wam opowiadałam kilka odcinków temu o tej metodzie CRISPR-Cas9, to uczymy się od natury, nic żeśmy tu nie wymyślili.
A fajna metoda, nie? Ile rzeczy można zrobić. Dobrych i złych. Więc metagenomika. Bierzemy wody oceanicznej albo bierzemy wymazy z możliwych nietoperzy, bo wiecie, że te nietoperze wcale nie są zabijane w celu pobierania tych tkanek. No tam się pobiera i wypuszcza. I odchodów. Potem takie pobrane ze środowiska próbki się puluje. Czyli na przykład wszystkie kupy nietoperza danego gatunku. Pobraliśmy tam 300 takich próbek, razem to wszystko wrzucimy. I wtedy idzie to, z tego się izoluje RNA i się <laughs> tak to moi profesorowie dawno temu nazwali, sekwencjonuje się to w locie. Mianowicie dowolnymi bardzo, bardzo, pamiętacie, że do sekwencjonowania, jak tłumaczyłam sekwencjonowanie, nie chcę się teraz sprawdzać, ale znajdziecie na YouTubie przez keyword sekwencjonowanie było tłumaczone w jednym z tam poprzednich odcinków, sekwencjonowanie DNA metodą Sangera. Jest potrzebny ten malutki starter na początku. Więc ten starter może być tak króciutki i tak malutki, że się przyklei w miliony różnych miejsc. I wtedy powstanie mnóstwo takich tak zwanych readów, czyli mnóstwo odczytów zaczynających się w tym starterze. Możemy takich starterów wrzucić 1500, 100, 900 bardzo różnych i wszystkie ready pójdą. One pójdą zawsze w jedną stronę, bo sekwencjonowanie, tak jak replikacja kwasów nukleinowych, idzie tylko w kierunku 5', 3', w żadnym innym kierunku nie pójdzie. I teraz oczywiście te primery się przykleją, te startery się przykleją w różnych miejscach, więc część tych odczytów będzie nachodzić na siebie. I mówiłam, że to trochę działa jak składanie książki, która wpadła do niszczarki w języku napisanej, którego nie znamy. Jeśli będzie tych kopii tej książki wystarczająco dużo, to wszystko nam się elegancko poskłada i do tego są programy komputerowe, nieprawdaż, które to składają. To tylko na filmach o tym, co się działo w Iranie w ramach rewolucji ajatollahów w ambasadzie amerykańskiej, dzieci arabskie tam, nie, czy nie arabskie, w Iranie to perskie dzieci składały, <laughs> prawda, rączkami te dokumenty, które wypadły z niszczarki ambasady, natomiast tak to dzisiaj te komputery by to zrobiły, nie? Dzieci by tam ich nie sadzą. I kobiet w kucki. Więc to jest takie wpadnięcie do niszczarki. I metagenomika to jest właśnie zrobienie takiego spulowanego próbkowania, co tam siedzi. A ponieważ programy bioinformatyczne pozwalają właśnie na składanie tych de facto nonsensownych tekstów dzięki tym zachodzącym na siebie fragmentom, no to, bo tych odczytów się robi tysiące, tysiące, żeby wszystko było pokryte, no to znaleziono właśnie taki pełny, poskładano taki pełny 29 tysięcy z hakiem genom tego nowego wirusa, jeszcze raz RMYN02, który Jeśli chodzi o tą wielką kodującą, to wielkie kodujące pierwsze białka, pamiętacie? Koronawirusy, SARS-CoV-2 w tym, mają to pierwsze białko i tą bardzo ważną proteinazę, która potem je potnie na te białka wirusa, nie? Czyli to pierwsze długie bardzo. To ono w tym metawirusie, w tej metaanalizie tego wirusa znalezionego też w Yunnan w zeszłym roku, w 2019 roku, między majem a październikiem były próbkowania, to tam jest podobieństwo 97, żebym teraz was nie nakłamała, w każdym razie największe, już bardziej podobnego wirusa na razie z natury nie ma, 97,2. Czyli więcej niż ten poprzednio znaleziony. Czyli w tym pierwszym segmencie jest idealnie prawie. I co więcej, w białku spike jest mniej idealnie, ale przede wszystkim jest mało idealnie, bo tam jest 92% podobieństwa, w tej sekwencji, która ma związać AC. Ten rowek nie pasuje. Dlatego naukowcy mówią, to na pewno nie będzie wiązać AC, jeśli nie będzie wiązać AC2, to raczej w ludność miejscową ten nietopezi wirus by nie poszedł. A jakby poszedł, to by między ludnością miejscową się nie rozprzestrzeniał, tylko musiałby działać jak MERS albo mieć inny receptor. Natomiast ten wirus, nowo odkryty, między tym segmentem S1 a S2 ma wprawdzie inną, ale też taką dodatkową wstawkę, której inne koronawirusy nie mają, on ma. I teraz to jest taki dowód nie wprost na to, że to się dzieje w naturze, jest możliwe. Nic nie trzeba obrabiać, wprawiać. Tam ci Chińczycy, którzy to zrobili, z Wam powiem, to się nazywa Shandong First Medical University. Ci Chińczycy, którzy to zrobili, opisują dokładnie, jak te sample się nazywały, gdzie one są, gdzie te sekwencje są wrzucone i tak dalej, i tak dalej, bo jak się robi taką metagenomikę, to te surowe ready też trzeba wrzucić, bo to każdy sobie swoim programem też musi umieć poskładać, żeby się okazało, czy to jest dobrze zrobione. No więc oni naprawdę bardzo tam tak wykładają dane na stół. To jest czasopismo Current Biology. Dobre czasopismo. Nie jakieś tam ajwaj wysoko impaktowane, ale mamy takie wirusy. Teraz chodzi o to, że natura to robi. Teraz jak natura to robi? Pamiętacie, jak Wam opowiadałam, że koronawirusy to jest taki kawał zbuntowanego mRNA. On nawet czapeczkę ma. Kto nie wie, co to czapeczka, to wraca do bardzo wstępnych odcinków Dobrej Ciotki na YouTubie, na kanale naukowo.pl i sobie czyta o RNA i w ogóle różnicy między RNA i DNA, ogląda sobie. To są w ogóle pierwsze odcinki, tam po 10 się już zaczyna taka biologia w naszej edukacji wspólnej.
Więc on ma nawet tą czapeczkę, tak? Więc, a w naszym organizmie, w naszych komórkach i we wszystkich zwierzęcych, i we wszystkich roślinnych komórkach występuje tak zwane zjawisko splicingu. Czyli jak się rodzi cząsteczka mRNA, czyli tego RNA informacyjnego, ale także innych rodzajów RNA, na bazie DNA zachodzi zjawisko przepisywania, czyli transkrypcji, to tam jest mnóstwo wstawek, bo nasze geny są nieciągłe. Zwierzęta i rośliny mają geny nieciągłe, to znaczy sekwencja kodująca coś, jakąś domenę białkową, jest przedzielona sekwencją niekodującą, jest tam kodująca, niekodująca, kodująca, niekodująca. Dlaczego? Bo mamy miejsce w DNA, mamy po prostu, tak to działa, masz miejsce, to używasz, ale przede wszystkim dlatego, że ewolucyjnie te bardzo skomplikowane białka, które robią milion rzeczy, powstały przez łączenie się domen różnych innych białek. Te domeny wcześniej ewoluowały sobie osobno jako kawałki DNA, czegoś innego. I po prostu powstały takie klocki. Teraz, żeby to funkcjonowało, to te miejsca, te złącza, te spacery trzeba powycinać. I my mamy całą maszynerię w komórkach do tego splicingu. Tam są sygnały, które powodują, że o, to jest niepotrzebne. I puf, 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 puf. Musi być wycięte i poklejone razem. Bo jak nie będzie wycięte i nie będzie poklejone razem, to nie będzie działać. To nie powstanie prawidłowe białko. To jest ściśle regulowany proces splicing, musi zachodzić i jest po prostu ważny. I zawsze będzie. I teraz podczas takich zabaw z RNA, jeśli pojawi się RNA wirusowe, to pewne sygnały zostaną przeczytane. I on zostanie potraktowany jak każdy inny mRNA przez tą maszynerię. Tak? Cytoplazmatyczną maszynerię. RNA wychodzi z jądra komórkowego opakowany i przepiękny, jeszcze z tymi wszystkimi ciężko zbrojnymi rzeczami. Więc w różnych zwierzętach różne rzeczy mogą zostać wstawione, jak takie sygnały zostaną przeczytane, takie albo inne sygnały, albo po prostu w ogóle system odporności zacznie szatkować to RNA, poznając w jakiś sposób, że jest obce i po prostu będą latały takie kawałki, a ta maszyneria jest obok i będzie je kleiła z jakimś tam niskim prawdopodobieństwem, ale takie rzeczy są po prostu możliwe i dzieją się. Są możliwe i dzieją się. I teraz bakterie mają inaczej skonstruowane geny. Ich geny są na ogół ciągłe. Szukanie intronów w bakteriach trwało wiele lat i tam wreszcie znaleziono ich trochę, ale niedużo. Natomiast, bardzo niedużo. Natomiast u stworzeń wyposażonych w jądro komórkowe to jest powszechny proces, czyli już wspólny przodek tych organizmów ten proces miał. Bo ciężko znaleźć stworzenie, które ma jądro komórkowe, jego komórki mają jądro komórkowe i ono nie przeprowadza tego procesu.
Więc w związku z tym wirusy, które atakują takie komórki wyposażone w jądro, no bo wiadomo, że są jeszcze wirusy, które atakują bakterie, one działają zupełnie inaczej, prawda? Inny materiał genetyczny, tam nie ma wirusów RNA, o tym też już mówiliśmy. Więc generalnie no, przystosowujemy się do gospodarza, w którym jesteśmy i skoro korzystamy z innych jego maszynerii, dlaczego mamy nie korzystać z tej maszynerii? Ona też jest tam pewnie zaangażowana. No i czasami powstaje taka hybryda i czasami się okazuje, że takie włączone coś na przykład ma kawał dla furyn i będzie procesowane i potem opowiadaliśmy o tym w odcinku 41. Taki wirus może być dla nas nawet groźniejszy, bo to białko będzie wtedy przyjmowało jakąś, powierzchniowe będzie przyjmowało jakąś taką strukturę, która to się mówi konformację, taką, tak będzie wyglądało, że się jeszcze chętniej przyklei. Gdzieś tam, gdzie ma się przyklejać, albo przyklei się gdzieś indziej jeszcze, gdzie nie powinno się przyklejać i tak dalej. Ta pętelka, ta dodatkowa sekwencja w białku Spike narobiła do tej pory bardzo dużo zamieszania, ale też ona jest istotna, bo jeśli pojawia się coś, mamy nowego wirusa, on się zachowuje inaczej niż inne wirusy w jakimś tam zakresie, inaczej niż inne wirusy z jego rodziny. Tak? No to bada się tą różnicę, no bo jeśli jest różnica w strukturze i jest różnica w funkcji, no to zakładamy, być może błędnie, że jedno z drugim ma jakiś związek i próbujemy ten związek naświetlić. Więc ona jest interesująca i oczywiście ta sekwencja jako źródło różnych spiskowych teorii i różnych comebacków, różnych dziwnych noblistów, profesorów do rzeczywistości medialnej, powszechnej, a nie tylko jakiś tam przedziwnego darknetu antyszczepionkowego, ale danie im szansy stanięcia w świetle reflektorów dla całego świata i powiedzenia, co wiedzieli, no to jest, prawda, to nagle się jakaś sekwencja niewielka, to jest kilkanaście nukleotydów, kilka aminokwasów, ona się robi szalenie ważna. Ona się robi szalenie ważna. Więc teraz, żebyśmy wiedzieli, skąd się w ogóle biorą takie rzeczy. One się biorą z metagenomiki. To jest duży dział genomiki. W genomice sekwencjonujemy cały genom danego organizmu. Bierzemy go, mamy go tak czystego, jak Robert Koch nas nauczył, żeby wszystko było czyste i pewne i tylko to i nic innego i sekwencjonujemy mu genom. Dzisiaj już bardzo nowoczesnymi technikami, nikt tam nie chodzi po chromosomie i nie sekwencjonuje kolejnych elementów, tylko to idzie do niszczarki. A tutaj mamy po prostu środowiskowa próbka i wszystko, co tam jest, będziemy próbować posekwencjonować i poukładać te książki w tej bibliotece. No i będzie tam ileś tam takich papierów, co się do niczego nie pasowały i w ogóle będą leżeć jako taki śmietnik i będzie kupa takich książek, które się dały złożyć po prostu. No i na tym to polega.
Także ja Wam już chyba dzisiaj podziękuję w kwestii dodatkowy nowy wirus przodek, chyba najbliższy, jakiego na razie mamy złapanego za ogon, metagenomiczny ogon. Co to metagenomika i dlaczego jest pożyteczna bardzo, zwłaszcza w badaniach, co tam piszczy w trawie i oceanach i nietoperzach. I o tym, że natura potrafi bardziej niż nauka nadal. Dziękuję Wam.